Jeszcze chwilę będę musiał słuchać tych pani głupich pytań, to pani sos będzie smakował nasieniem kucharza. Pierdolę tych ludzi i ich widzimisię.
Przepraszam.
Tak?
Można prosić kucharza? Mam z nim do pogadania.
A coś się stało?
Stało, stało.
To może mi pan przekazać wszelkie uwagi.
Proszę jednak kucharza. Niech poniesie konsekwencje swoich czynów osobiście.
Dobrze, już proszę. Kurwa, ja pierdolę.
Dzień dobry. Jestem pana kucharzem. W czym jest problem?
O! To mnie pan zaskoczył.
A co się stało?
A bo znalazłem w mojej zupie włos i chciałem pana ochrzanić, ale zobaczyłem, że pan jest łysy.
No, nie da się ukryć.
To w takim razie skąd ten włos w mojej zupie?
Proszę pana, nie wiem. My osobiście dotrzymujemy najwyższych norm higieny.
No dobrze, to dziękuję.
Nie ma problemu. Miłego dnia.
O kurwa.
Dzień dobry. Dla kogo schab panierowany?
Ale ja zamawiałam sałatkę.
Gratuluję, przyda się pani. Ale ja się nie pytam, kto zamawiał sałatkę, tylko schab.
Ale moją sałatkę pan przyniósł?
Proszę panią, jak pani widzi, mam w ręce kilka talerzy. Znajduje się na niej też sałatka, jednakowoż pierwsze, co trzymam w ręku do wydania, to schab, więc jeszcze raz się zapytam, dla kogo schab?
A, to dla Edka.
A skąd ja mam kurwa wiedzieć, który to jest Edek?
A co to za kultura w tym lokalu panuje?
Bo mnie wkurwiają tacy durni klienci.
No Edek tutaj siedzi.
To pan?
Tak.
To nie może się pan kurwa odezwać, tylko siedzi jak kołek.
A czy ten schab jest wegetariański?
No chyba pan żartuje teraz.
No poważnie pytam, bo ja nie jem mięsa.
To po cholerę zamawia pan schab. Ja nie wytrzymam z tymi idiotami. Dzień dobry. Czy jest pani gotowa już zamówić?
Tak, ja bym poprosiła ten panierowany camembert z frytkami.
Dobrze, niedługo podam.
A przepraszam, bo ja bym to chciała bez sera.
Jak bez sera?
No poproszę mi to danie przygotować bez sera.
Ale jak przygotować bez sera? Muszę panią uświadomić, że camembert jest serem.
Ale ja nie lubię serów.
To proszę sobie sałatkę zamówić, a nie mi dupę zawracać takimi pierdołami.
Przepraszam,
Tak?
bo mi to danie nie smakowało.
Nie smakowało, a wpierdoliła pani całe.
No ale mi nie smakowało.
Ale to jak coś nie smakuje, to się nie zjada całego.
Mi nie smakowało. I liczę na jakiś upust cenowy z tego tytułu.
Zaraz mogę pani zrobić upust mojej nogi na pani tyłek. Naciągaczko jedna. Płacić i raz dwa wyjeżdżać mi z restauracji. Złodzieje.
Przepraszam.
Tak?
Chciałabym zamówić sałatkę.
Proszę bardzo. A jaką?
A jakie macie?
No przecież ma pani menu przed sobą.
Ale ja bym chciała coś więcej wiedzieć niż z menu.
Proszę panią. Normalnie bym w tym momencie panią obraził. Ale że jest pani ładna, to wezmę na siebie to brzemię i postaram się wszystko przedstawić. Sałatka. Jej bazą jest sałata. Zielona, lodowa lub pekińska. Dosypujemy do niej pomidorki koktajlowe, ser feta, oliwki, jak ktoś lubi w stylu greckim, czasem czerwoną fasolę, kukurydzę, słonecznik i polewamy sosem. Tutaj do wyboru czosnkowy, jogurtowy, majonezowy, pomidorowy, winegre, musztardowy czy miodowy. Wszystkie oczywiście robione na miejscu przez naszych kucharzy. Zadowolona jest pani z informacji?
A czy sos czosnkowy smakuje czosnkiem?
Proszę panią, jeszcze chwilę będę musiał słuchać tych pani głupich pytań, to pani sos będzie smakował nasieniem kucharza.
Przepraszam, kelner? Czy to jest państwa menu?
No tak. A czyje niby menu miałoby leżeć w naszej restauracji, na naszym stole, przy naszej kasie?
No ale jak tak patrzę na tą restaurację i widzę te ceny w menu, to aż nie wierzę, że tyle mogą kosztować potrawy serwowane w takiej dziurze.
O co panu chodzi?
Chodzi o to, że strasznie drogo tu macie.
Proszę pana, to nie my mamy drogo, tylko pan jest za biedny. Do widzenia.
Przepraszam.
Tak?
Podał mi pan stek, ale on jest niedobry w środku.
Jak jest niedobry w środku, to proszę jeść tylko z zewnątrz.
Panie, on jest w środku surowy.
Panie, zamawiał pan stek u mnie, to zapytałem, jaki ma być. I powiedział pan, że chce krwisty. No i to jest krwisty.
Czy ja wyglądam na zwierzę, że mi pan daje surowe mięso?
Jeśli mam być szczery, to trochę wygląda pan jak szympans.
Ja zaraz panu.
Zamknij pan gębę i jedz coś dostał. Francuskie pieski, kurwa.
A gdzie ty idziesz?
Pierdolę tych ludzi i ich widzimisię. Walę to, odchodzę.